Przypadkowo nam się wyłączyło nagranie, więc taki będzie, ale part drugi.
No. Więc też pozbieram kwiatki.
Więc uwaga, może być znowu part trzeci.
No.
Widzicie, widzowie? Tak. Tak będą widzowie lepiej widzieć.
No, bo właśnie trzeba se... Chyba musicie jakoś widzieć.
Tak.
Trzeba odpowiednio ustawić telefon. Ja zbieram sobie kwiatki.
Tak. To trochę sus.
Kwiatuśki. Chyba Amongusus.
Sus.
Ui, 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 ui.
Teraz robimy... Będzie teraz moja kolej, ok?
Nok. Dobra, zamieniamy się.
Tak.
Czekajcie. Tak trzeba ustawić. No.
Ale mnie nie nagrałaś przypadkiem?
Nie.
Lecimy good.
O, o, nie! Nie wchodź tam! No zbieraj drewno lepiej. Bo tak ciemno.
Ale
Pff. Czekaj.
ja coś robię. Backrooms. Później będziemy grać w Robla.
Mhm.
Magda, a wiesz, ja wiem, jak byśmy mogli zrobić.
Co?
A zagrać w Roblox. Potem mi powiesz. Ale wtedy po prostu mnie nie będzie widział.
Dobra.
Więc pytam się mamy, czy będę mógł nagrywać na swoim, na, sw- na moim koncie na YouTube.
Właśnie. Wiem, jak się tam robi. Właśnie jakieś drzewko. O, tak lepiej.
Żartuję, nie lecę drzewa.
Nie kop się pod siebie, zrób schodki! Potem z tego nie wyjdziesz.
Ja, mhm. Jestem pro. Pro Krowkap.
Ja pro Among Us. Ty, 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 tan, tan, tan. Czekajcie.
Tak, bo jestem sus. Ja robię siusiu w majtki.
Siu, siu, siuś. Więc fy! Dobra.
Kurczaki.
Jakby co to sorry, że mi się trochę trzęsie ręka. Bo ja nie umiem zbytnio robić zdjęć i to z tego.
Mm.
Ale chyba jakoś widzicie. Co ty robisz? Ty.
Zombie.
Co robisz?
Nic.
Co ty robisz? Z jakieś drewienko, czy, czy mi się wydaje?
Nie zdradzam się.
Ja nie gadam o czym? No i teraz problem, jak stąd wyjdziesz? No i powiesz na pewno.
Ja wiem, jak z tego wyjść. Nubek. Inteligentny Tymek wie, jak z tego wyjść.
Chyba Among Us. Zapomniało ci się?
Tak. Żartowaliśmy. Nie ma żadnego Tymka. Albo jest. Gdzieś. Coś mi ciągle kręci.
Może tutaj.
Tak, bo tak się nazywa mój ludzik. Chodzi o tego ludzika, który się... Który...
Powinien być Among Us.
Helikopter, helikopter.
Nie widać żadnego helikoptera. Czekaj, bo mi... O. Klepi.
Ketchup.
Już cztery minuty.
Ketchup.
Chłopie, cztery minuty minęły.
Ale to moje.
What the fuck?
Ja robię sobie patyki do dupy.
What the fuck? Chyba do kilofa.
Według mnie kilof jest najbardziej dupowatą rzeczą na świecie.
Chyba gównianą.
Tak, bo jest kupą.
Wy się zgarnij. Czekajcie, o.
Zabiłem się. A wiesz, czy jak wygląda? Tak wygląda śmierć w Minecraft.
What the fuck?
Naprawdę. Teraz lecę na mój świat.
No bo to jest mój. Ej, Tymek, co robimy? Kończymy i zrobimy jutro trzy part.
Robimy w następnym odcinku, robimy raczej kolejnym odcinku następnego dnia kolejny part.
No albo później. Albo dwie godziny później może.
Tak, i będzie tak, i będziemy robić vloga.
No.
Teraz.